Już od pierwszych miesięcy po zakończeniu II wojny światowej pojawiły się głosy negujące skalę zbrodni popełnionych przez Niemców. Najczęściej były one głoszone przez samych oskarżonych, którzy próbowali uniknąć sprawiedliwości. Później taką postawę przyjęli publicyści, dziennikarze oraz środowiska neonazistowskie. Mimo upływu 80 lat od zakończenia wojny, w trakcie których napisano tysiące książek i artykułów oraz zrealizowano wiele filmów poświęconych popełnionym zbrodniom, negacjonizm ma się dobrze i przy każdej okazji pokazuje swoje kły. Kto mówi prawdę, a kto kłamie? Zapraszamy na kolejny film. Partnerem kanału Okupowana Polska jest sklep militaria.pl. Mecenasem dzisiejszego odcinka jest pan Tomasz Sadurski. Wraz z zakończeniem II wojny światowej pojawiła się możliwość postawienia przed sądem zbrodniarzy odpowiedzialnych za śmierć milionów ludzi. Nie sposób oczywiście powiedzieć, że wykorzystano tę sytuację należycie. Za popełnione zbrodnie odpowiedział w zasadzie skromny procent. Było to efektem chaosu, opieszałości, ale również sprytu nazistów i rozpoczęciu zimnej wojny, w obliczu której niedawni wrogowie stali się nowymi sojusznikami. Mimo tej kuriozalnej sytuacji udało się przeprowadzić kilka głośnych procesów, w trakcie których nieodłącznym elementem obrony niemal każdego z oskarżonych było nieprzyznawanie się do winy. Było to elementem charakterystycznym zarówno dla hitlerowskiej wierchuszki, jak i szeregowych SS-manów. Oskarżeni powtarzali, że nigdy nikogo nie zabili, czasem, ale i to rzadko jedynie uderzyli i to tylko w wyniku niesubordynacji więźnia. Kategorycznie zaprzeczano masowym egzekucjom, eksperymentom pseudomedycznym oraz oczywiście istnieniu komór gazowych. Brzmiało to szczególnie zatrważająco w kontekście tych SS-manów i nadzorczyń, którzy służyli na przykład na Majdanku, gdzie przecież zachowała się kompletna komora gazowa ze śladami wykorzystania cyklonu B. Oczywiście postawa oskarżonych nie wytrzymywała konfrontacji ze źródłami, z relacjami świadków oraz dokumentami, które mimo niemieckich prób nie zostały w pełni zniszczone. Ziarno zostało jednak zasiane, a przez kolejne dekady pozwalało zrywać plony pod postacią negacjonizmu, czyli jednego z największych zagrożeń dla historii. Na samym początku warto podkreślić, że mimo podobnego celu sam negacjonizm, czy raczej negacjoniści, są dość mocno podzieloną grupą, a każdy z jej przedstawicieli uprawia w zasadzie własną wizję historii. Są jednak pewne strategie, które łączą poszczególnych publicystów. Jedną z nich jest kategoryczne zaprzeczanie Holokaustowi jako takiemu. Jest to swoista sztuka dla sztuki, chociaż z artyzmem ma oczywiście niewiele wspólnego. Jej charakter jest bardzo knajpiany, nie posiada ona żadnych większych argumentów, ale jej wyznawcy stanowią idealne tło dla, bardziej chciałoby się powiedzieć, refleksyjnych negacjonistów.
Drugą strategią jest uparte podważanie liczby ofiar i tutaj dochodzimy do dość trudnego momentu, w którym liczbę ofiar niepotrzebnie hiperbolizowano zaraz po wojnie, w czym prym wiodła strona sowiecka, tworząc tym samym wodę na młyn negacjonistów. Warto zauważyć, że Moskwa lansowała m.in. liczbę 4 milionów ofiar w samym KL Auschwitz, co było oczywiście dalece przesadzone. Już sama liczba ponad miliona ofiar jest ogromna i stanowi przy tym efekt bardzo długich badań prowadzonych przez niezależnych badaczy oraz pracowników Muzeum Auschwitz.
Trzecią strategią jest relatywizacja zagłady, czyli stanowisko bardzo popularne m.in. dzisiaj, a mające swoje początki w zachodnich Niemczech, gdzie rozmaite, mniej lub bardziej radykalne partie lansowały właśnie tezę o tym, że Holokaust nie posiadał największej ilości ofiar, że były wydarzenia podczas II wojny światowej, które zebrały większe żniwo aniżeli obozy koncentracyjne. Podawano w tym przypadku najczęściej bombardowanie niemieckich miast.
Z całym szacunkiem dla niemieckich ofiar cywilnych liczby są nieporównywalne. Tym niemniej w pełni zgodzę się z tym, że bezmyślne bombardowanie Drezna czy Norymbergi, nie wspominając już o zrzuceniu bomb na Hiroshimę i Nagasaki, było potworną zbrodnią, której nie usprawiedliwia absolutnie nic.
A skoro już jesteśmy przy dzisiejszych czasach, to warto oczywiście zwrócić uwagę na godną potępienia i wymagającą reagowania sytuację w strefie Gazy. Problem w tym wszystkim polega na tym, że bardzo często możemy spotkać się z opinią, że niegdysiejsze ofiary dzisiaj zamieniły się w katów, co nie jest prawdą. No, musimy pamiętać o tym, że w szeregach armii izraelskiej nie walczą ocaleli z zagłady. To jest czysty populizm, to jest czysta polityka, to jest wykorzystywanie nastrojów, to jest wykorzystywanie antysemityzmu. Nie ci ludzie, nie ten czas i nie tędy droga, aby tak na to patrzeć.
W przypadku czwartej strategii zataczamy koło, bowiem jest nią usprawiedliwianie zbrodni. Osoby praktykujące tę strategię zwracają uwagę na to, że przecież Żydzi rządzą światem, byli członkami NKWD, witali Armię Czerwoną kwiatami i generalnie każdy Żyd pragnął, aby Polska przestała istnieć. Wystarczy spojrzeć na niemieckie plakaty propagandowe z okresu wojny, aby zauważyć, że fundamentem tej strategii jest nic innego, tylko propaganda ministra Goebbelsa.
Ostatnia z postaw jest wyjątkowo cyniczna i polega na doszukiwaniu się rozmaitych nieścisłości w relacjach świadków, o ile oczywiście wynika to z warsztatu historyka i polega na krytycznym podejściu do składanych relacji. Oczywiście jest nieodłączny element badań historycznych, ale w tym przypadku chodziło o niejako szydzenie z tych relacji, które się pojawiały, które były składane przed różnymi komisjami. To była strategia bardzo popularna podczas rozmaitych procesów powojennych Niemczech, gdzie obrońcy zbrodniarzy w ten sposób szydzili sobie z oskarżonych, w tym m.in. z Polek, które przeżyły piekło Majdanka, Auschwitz czy Ravensbrück.
Bardzo często można również się spotkać z podważaniem relacji sporządzonych przez samych Niemców, w tym na przykład Rudolfa Hössa, którego wspomnienia były niedawno przedmiotem jednego z naszych filmów. Najczęstszym argumentem negacjonistów jest w tym przypadku twierdzenie, że spisał on swoje wspomnienia w wyniku bicia i tortur, podważając tym samym ich wiarygodność.
Rozczaruję tych, którzy myślą podobnie. Rudolf Hoess w polskim więzieniu miał bardzo dobre warunki, nie był niczym męczony i tym samym sporządził swoje wspomnienia. Podobną strategię stosowano względem innych osadzonych, licząc na to, że obiektywnie potraktują swoją historię i przekażą ją śledczym. Tyle jeśli chodzi o teorię, tyle jeśli chodzi o strategię, a jak to wygląda w praktyce? Z jakich mitów, z jakich uproszczeń i z jakich twierdzeń korzystają negacjoniści?
Jednym z elementów zagłady było palenie zwłok w specjalnie wykopanych dołach. Jeśli chodzi o KL Auschwitz, to negacjoniści bardzo często zwracali uwagę na zbyt wysoki poziom wód gruntowych, które ich zdaniem miały uniemożliwić ten proceder. Z pozoru wydaje się to całkiem sensowne. Na terenie Oświęcimia bardzo często pada deszcz, który powoduje wyraźne podnoszenie się wód gruntowych.
Sęk w tym, że Niemcy nie są głupim narodem i przystępując do masowego palenia zwłok, zdawali sobie sprawę z tego, że należy zmodernizować rowy melioracyjne, pogłębić je do głębokości 2,5 metra i wtedy przystąpić do tych makabrycznych prac.
Prace okazały się skuteczne, o czym świadczą nie tylko liczne relacje, w tym Ericha Muhsfeldta, szefa krematoriów na Majdanku i w Auschwitz, ale również fotografie, zarówno amatorskie, wykonane przez członków Sonderkommando oraz te sporządzone przez alianckich lotników. Ów dym, który widzicie Państwo na zdjęciu po lewej stronie, unosi się dokładnie z nad dołu kremacyjnego zlokalizowanego obok krematorium V w Birkenau. O paleniu zwłok w tym miejscu wspominał m.in. jeden z członków Sonderkommando, Henryk Tauber. W maju 1944 roku SS-mani polecili wykopać nam na podwórzu krematorium V, w jego części między rowem odpływowym a budynkiem krematorium, 5 dołów, w którym następnie spalano zwłoki osób zagazowanych z masowych transportów węgierskich. Wprawdzie poprowadzono między tymi dołami tor pod wózki, jednak wózka tego nie używaliśmy. SS-mani uważali je za niewygodne i więźniowie z Sonderkommanda ciągnęli zwłoki zagazowanych z komór gazowych wprost do dołów.
Kolejnym popularnym mitem, który w ostatnich czasach zyskał nowe życie, jest ten mówiący o tym, że w Auschwitz nie było komór gazowych, że komora gazowa w Auschwitz to fake. O ile faktycznie budynek, o którym mowa, do września 1941 roku pełnił funkcję krematorium oraz kostnicy, to właśnie we wspomnianym okresie zmienił on swoją funkcję i zaczął pełnić prowizoryczną komorę gazową.
Granulki z morderczym cyklonem wsypywano przez 4 otwory, dla których 25 września 1941 roku zlecono wykonanie specjalnych, hermetycznych klap, z czego stosowna dokumentacja znajduje się dzisiaj w zbiorach Muzeum Auschwitz. Fakt istnienia komory w tym miejscu potwierdzają również liczne relacje zarówno świadków, jak i samego Rudolfa Hössa. Sami Państwo przyznacie, że to całkiem sporo dowodów, jak na jeden mit.
Jeśli chodzi o komendanta, to w następujący sposób zapamiętał on mordowanie w tym miejscu. W czasie wyładowania transportu zrobiono w suficie kostnicy kilka dziur. Rosjanie musieli rozebrać się w przedsionku, po czym wchodzili zupełnie spokojnie do kostnicy. Powiedziano im bowiem, że mają być odwszeni. Transport wypełnił akurat całą kostnicę. Następnie zamknięto drzwi, a przez otwory wsypano gaz.
A skoro już jesteśmy przy budynku krematorium, przy budynku pierwszej komory gazowej na terenie Auschwitz I, to bardzo często podnoszono argument, że komin został dobudowany, że komin nie stanowi integralnej części budynku, przez co nie mógł być wykorzystany i wszystko ponownie okazuje się oczywiście zdaniem negacjonistów czystym fejkiem.
Po pierwsze, zaskakującym byłoby, gdyby przedwojenny magazyn miał komin, przecież tereny Auschwitz I stanowiły przed wojną koszary Wojska Polskiego. Komin musiał zostać dobudowany, a kanał ogniowy poprowadzono pod powierzchnią posadzki, by następnie połączyć go z kominem oddalonym od pieca.
Z czysto technicznego punktu widzenia nie stanowiło to żadnej przeszkody. Z tego wydarzenia zachowały się zresztą konkretne dokumenty, które ilustrują przebudowanie tego budynku i okazują się szczególnie ważne w kontekście 1944 roku i zmiany jego przeznaczenia.
Ten ostatni fakt sam w sobie stanowi kolejny przedmiot dyskusji związanej z rekonstrukcją pieców. Owszem, w drugiej połowie 1947 roku w trakcie tworzenia muzeum na prośbę samych więźniów postanowiono zrekonstruować piece, co przeprowadzono w oparciu o ich oryginalne, metalowe części. Spośród wszystkich kłamstw negacjonistów jednym z najbardziej zatrważających jest to, w którym sugerują oni, że preparat cyjanowodorowy zwanym cyklonem B służył jedynie do dezynfekcji. O ile faktycznie takie było jego pierwotne przeznaczenie, o tyle liczne dowody świadczą o tym, że morderczym działaniem tego produktu obejmowano również ludzi. Pomocą w obaleniu tego mitu służą zarówno dokumenty, w których przy zamówieniach cyklonu znajdują się takie eufemizmy jak Judenumsiedlung, czyli materiał do przesiedlania Żydów, oraz liczne relacje, zarówno więźniów, jak i SS-manów. Spośród zeznań na szczególną uwagę zasługuje w tym wypadku fragment relacji Henryka Mandelbauma, który dokładnie nakreślił, jak wyglądało mordowanie przy użyciu cyklonu. W komorze gazowej znajdowały się dwa lufty, które od wierzchu zasypane były ziemią około metra grubości, a na tym była położona płyta. Gdy transport znajdował się w komorze gazowej, dwaj SS-mani zakładali maski gazowe i następowało wrzucanie cyklonu. Człowiek w komorze męczył się około 7 minut. Komory otwierało się po jakichś 15 minutach i wietrzyło. Zakładało się maski i wyciągało trupy.
Niektórzy negacjoniści podnoszą również argument, że drzwi do komór gazowych były drewniane, a przez to nieszczelne i nie nadające się do tego, żeby mordować w nich ludzi. Oczywiście zawsze dodają, że tego typu drzwi koniecznie muszą być metalowe.
Ten argument jest dość dziwny, jak powiedziałem, z pozoru logiczny. Problem polega jednak na tym, że odpowiednio obudowane drewniane drzwi okazywały się jak najbardziej szczelne, zarówno przy dezynfekcji, jak i mordowaniu ludzi. W tym aspekcie zachowały się nie tylko dokumenty, w których jasno wskazywano przeznaczenie takich drzwi, ale również zdjęcia, jak m.in. to, na którym polski łowca nazistów Jan Zen trzyma jedne z takich drzwi podczas oględzin terenu obozu.
Budynki komór gazowych były naprawdę bardzo dobrze przemyślane. Chciałoby się powiedzieć Ordnung muss sein. Tam funkcjonował nawet specjalny system wentylacyjny, o czym wspominali więźniowie, a członkowie Sonderkommando, czyli osób odpowiedzialnych za palenie zwłok, byli wyposażeni w specjalne maski przeciwgazowe, które posiadały pochłaniacze. Tu nie było miejsca na amatorkę. Zagłada musiała być skuteczna.
Elementem, który nieprzerwanie pojawia się w dyskursie na temat zagłady, są oczywiście liczby. W tym przypadku jednym z koronnych argumentów negacjonistów jest twierdzenie, że w krematoriach KL Auschwitz nie można było spalić ponad miliona zwłok, a oficjalnie podawane dane są kłamstwem.
W tym wypadku negacjoniści praktycznie w ogóle nie zastanawiają się nad tym, jak wyglądali ludzie, którzy byli kierowani na zagładę, a potem byli paleni w piecach krematoryjnych. To nie byli zdrowi ludzie, to nie byli ludzie ważący po 80, 90 czy 100 kg. Poza tym musimy pamiętać o tym, że wśród tych wszystkich zamordowanych były na przykład dzieci, które, aż strach to mówić i aż strach o tym myśleć, zajmowały dużo mniej miejsca aniżeli dorośli. Więc liczba spalonych osób w piecach automatycznie się zwiększała, a dzieci jako niezdolne do pracy były przecież od razu kierowane na zagładę. Poza tym musimy pamiętać o funkcjonowaniu dołów spaleniskowych, o których już mówiliśmy, które jeszcze bardziej pozwalały na powiększenie całego procederu i spalenie jeszcze większej ilości zwłok.
Kolejną tezą negacjonistów związanych z liczbami jest kwestia niezgodności między deportowanymi a zarejestrowanymi w obozie. Ale i tu sytuacja jest jasna. Gdy podczas selekcji kierowano kogoś do komór gazowych, nie było potrzeby jego odnotowywania. Jak relacjonował kolejny członek Sonderkommando, Stanisław Jankowski, nie rejestrowano więc tych wszystkich, którzy przyjeżdżali do Brzezinki wprost do gazu, zarówno starców i kobiety, a przede wszystkim dzieci i tych wszystkich, którzy podawali się za chorych. W każdym razie liczba nierejestrowanych spalonych w piecach przewyższała wielokrotnie liczbę więźniów numerowanych.
Do baraków kierowano jedynie zdolnych do pracy, najczęściej mężczyzn w wieku od 20 do 40 lat. I to oni byli rejestrowani w obozie, a wszyscy ci, którzy szli na zagładę, którzy byli posyłani na zagładę i byli mordowani w komorach gazowych, nie byli odnotowywani w oficjalnej dokumentacji.
Spośród wszystkich tez negacjonistów na szczególną uwagę zasługuje ta, w której publicyści powołują się na wizytację KL Auschwitz przez Komisję Międzynarodowego Czerwonego Krzyża.
O ile faktycznie doszło do takiego wydarzenia, to było ono w całości wyreżyserowane i odgrywane na melodię niemiecką. No, przede wszystkim członków komisji nie dopuszczono do tego, aby zobaczyła Birkenau, czyli piekło niemieckiej fabryki śmierci.
Maurice Rossel widział dokładnie to, co chciano mu pokazać. Podobnie niestety jest z tezami negacjonistów, którzy mówią to, co część osób po prostu chciałaby usłyszeć.
Oczywiście nie sposób przedstawić wszystkich tez głoszonych przez negacjonistów. My wybraliśmy tutaj te najbardziej popularne. No, oczywiście warto do tego dodać, że czasami negacjoniści mówią o tym, że przecież w obozach koncentracyjnych nie mogło być źle, skoro funkcjonował szpital, skoro funkcjonowały sanitaria, skoro funkcjonowało coś takiego jak orkiestra obozowa, ale przecież to były ułudy, to były rzeczy, które w żaden sposób nie poprawiały standardu tych miejsc, wręcz przeciwnie, czasami nawet go wyraźnie pogarszały swoją formą, swoim brudem, swoim brakiem prawidłowego przeznaczenia.
Takie twierdzenia mają bardzo długą historię, a najczęściej dochodziło do ich lansowania podczas powojennych procesów w Niemczech. Najczęściej wtedy, gdy na sali sądowej pojawiały się Polki, elegancko ubrane, odkarmione, zadbane, niejednokrotnie z wysoko podniesionymi głowami. Obrońcy zbrodniarzy cynicznie pytali te kobiety o to, jakim cudem tak dobrze wyglądają, skoro przeżyły rzekomo tak straszne czasy. Taką postawę, ze względu na jej cynizm i zakłamanie, trudno w zasadzie komentować.
Jak sami Państwo mogliście usłyszeć, tezy negacjonistów, jakkolwiek atrakcyjne, z pozoru logiczne, chwytliwe, nie mają żadnego zaplecza merytorycznego, a tym samym bardzo łatwo jest z nimi walczyć.
Negacjoniści, wzorem populistów i polityków, co nierzadko idzie ze sobą w parze, opierają swoje tezy na bardzo wybiórczym doborze informacji, nie analizując najczęściej kwestii, które mogłyby zagrozić lansowanym przez nich tezom. Niejednokrotnie zresztą polityce negacjonistów towarzyszą ich własne uprzedzenia na tle religijnym oraz narodowościowym.
Wraz z rozwojem mass mediów negacjonizm nabierał coraz większego rozpędu. W dobie internetu i sztucznej inteligencji ma szansę zataczać jeszcze szersze kręgi. Tak samo szkodliwe dla historii jest bagatelizowanie zbrodni, jak i również twierdzenia typu polscy naziści. O tym też musimy pamiętać, ponieważ kłamstwo nie musi mieć konkretnego zabarwienia politycznego.
Ze swojej strony chciałbym do wszystkich Państwa serdecznie zaapelować, jeśli zetkniecie się z jakąkolwiek formą negacjonizmu, realnie zagrażającą obiektywnej wiedzy na temat drugowojennych zbrodni, odwiedźcie stronę auschwitz.org i wejdźcie w zakładkę Powstrzymaj negacjonizm. Następnie wypełnijcie ankietę i spełnijcie swój obowiązek człowieka mądrego i wrażliwego.
Pamiętajmy o tym, że kto nie reaguje, ten przyzwala, a kto nie pamięta swojej historii, jest skazany na jej powtórne przeżycie, czego w kontekście II wojny światowej powinniśmy się szczególnie wystrzegać. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
W dzisiejszym odcinku pozdrawiamy panie Katarzynę Rusnak, Małgorzatę Klamrę, Julie Clark, Urszulę Babiuch, Ewę Ogrodnik i Aleksandrę Jakubik. A ponadto pozdrawiamy panów Krystiana Dziarka, Radosława Kuśmierza, Damiana Stasika, Damiana Dziedzica, Kubę Szafrańskiego, Huberta Kędziorka, Tomasza Sadurskiego, Dariusza Stelmaczonka, Adriana Flora, Piotra Kośmidera, Huberta Walasa, Damiana Piętę, Pawła Smolińskiego, Pawła Łabno, Marcina Chatysa, Kamila Kubowa, Łukasza Papieża, Krzysztofa Piotrowskiego i Rudolfa Miczkę. Ty również możesz mieć wpływ na nasze materiały. Dołącz do nas już dziś na platformie Patronite.